Światło dla całego świata. Tej samej nocy na niebie rozbłysła zupełnie nowa gwiazda. Świeciła najjaśniej spośród wszystkich świateł rozsianych na sklepieniu niebieskim. Swoim blaskiem przyćmiła inne gwiazdy. Bóg umieścił tę gwiazdę tuż nad miejscem, gdzie urodził się Jego Syn, żeby była jak latarnia morska, żeby rozpraszała ciemności nocy, żeby świeciła na Jezusa i wskazywała do Niego drogę. Widzisz, Bóg był jak świeżo upieczony tatuś. Nie chciał zatrzymywać radosnej wiadomości tylko dla siebie. Tak długo czekał na tę chwilę i teraz chciał podzielić się swoją radością ze wszystkimi ludźmi. Dlatego zadbał o każdy szczegół. Wysłał anioła z dobrą nowiną do Maryi. Umieścił na niebie wyjątkową gwiazdę wskazującą miejsce, gdzie jest jego syn. A teraz zamierzał jeszcze posłać ogromny chór aniołów, by ten wyśpiewał całemu światu jego radosną pieśń. On już tu jest. Przyszedł na świat. Idźcie go zobaczyć. Mojego małego chłopca. Gdzie ty byś wysłał tak wspaniały chór? Może do ogromnej sali koncertowej? Albo do jakiegoś pałacu? Otóż Bóg wysłał swój chór nad niewielkie wzgórze w okolicy małego miasteczka, a do tego w środku nocy. Posłał aniołów, by dali koncert grupie starych, obdartych pasterzy, którzy paśli owce pod Betlejem. W tamtych czasach ludzie naśmiewali się z pasterzy. Mówili, że brzydko pachną i obrzucali ich różnymi wyzwiskami, których rzecz jasna nie warto tutaj przytaczać. Nikt nie lubił pasterzy i nie chciał się z nimi przyjaźnić. Ale dla Boga pasterze musieli być bardzo ważni, skoro to właśnie ich wybrał, żeby jako pierwsi usłyszeli tę wspaniałą wiadomość.
Tej nocy grupa pasterzy ogrzewała się przy ognisku, gdy nagle coś spłoszyło owce. Czegoś się przestraszyły. Drzewa oliwne zaszeleściły. Co to było? Trzepot skrzydeł? Pasterze spojrzeli na siebie. Przed nimi stał ogromny, świetlisty wojownik, który rozpraszał mrok nocy swoim blaskiem. Nie bójcie się mnie, powiedział jaśniejący mężczyzna. Nie zamierzam was skrzywdzić. Przyszedłem, żeby przekazać radosną wiadomość wszystkim ludziom na całym świecie. Dzisiaj w Betlejem, w mieście Dawida, narodził się Syn Boży. Możecie pójść i go zobaczyć. Znajdziecie go śpiącego w żłobie. Pasterze zauważyli dziwną chmurę połyskującą za aniołem. Tyle, że to nie była żadna chmura. To byli kolejni aniołowie. Całe oddziały aniołów, niebieskich wojowników. Aniołowie zaśpiewali piękną pieśń. Chwała niech będzie Bogu. Wykrzykujmy radosne hurra na cześć Boga. Uwielbiajmy Go. Wtem, równie niespodziewanie jak się pojawili, aniołowie rozpłynęli się w powietrzu. Pasterze pogasili swoje ogniska, zostawili owce i pędem ruszyli w dół wzgórza przez bramy Betlejem, a następnie przez wąskie, brukowane uliczki i podwórka. Pobiegli w dół schodami, minęli zajazd, skręcili za róg, za ogrodzenie, aż wreszcie dotarli do rozpadającej się stajenki. Odpoczęli chwilę, a potem cichutko na paluszkach weszli do środka i uklękli na brudnej podłodze. Słyszeli już wcześniej o tym obiecanym przez Boga dziecku, ale teraz mogli wreszcie zobaczyć je na własne oczy. Syn niebios, Stwórca gwiazd, niemowlę śpiące w ramionach mamy.
Zrozumieli, że to dziecko jest jak jasna gwiazda rozświetlająca niebo tej nocy. Jest światłem, które oświeci cały świat. Rozproszy ciemności, pozwoli ludziom widzieć wyraźniej. Im ciemniejsza będzie noc, tym jaśniej rozbłyśnie ta gwiazda.